Siemanko, siemanko, witam Was na kanale Artur Wilanowski i dzisiaj stwierdziłem, że nagramy typowanie oczywiście gali High League, a już na samym starcie chciałbym Was zaprosić na kanał MMA Rocks, ponieważ tam będę przeprowadzał wywiady dla właśnie tej redakcji, tak więc zapraszam Was bardzo serdecznie do śledzenia tego portalu. Obecnie możecie obejrzeć wywiady z konferencji i z ważenia, czyli to, co miało miejsce wczoraj. Oczywiście były wielkie dymy oraz niesamowita prezentacja trenera Rau. Było co oglądać, ale o tym już pewnie wszystko wiecie, tak więc nie będę zawracał gitary na ten temat. A teraz chciałbym Was zaprosić do mojego typowania, kto wygra poszczególne walki. Chciałbym to zweryfikować oczywiście jutro, czyli jak już będziemy po konferencji, po gali. Tak więc zobaczymy, czy moje przewidywania się sprawdziły. Tak więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Pierwsza walka Konrad Karwat z Tarzanem. Myślę, że tutaj bardzo duża niespodzianka dla Konrada, ponieważ był przygotowany na niższego zdecydowanie przeciwnika. Tarzan, zdecydowanie wysoki chłop, dwumetrowy. No i można powiedzieć, że chciał walczyć w walkach na gołe pięści, tak więc trzeba przyznać, że hartu ducha mu na pewno nie brakuje, ale obstawiam, że Konrad Karwat może wygrać i w sumie na niego jest niższy kurs, jest 1,50 na Fortunie. Myślę, że z racji takiej, że przygotowuje się stricte pod tą galę, no to jest w pełnym gazie i dlatego stawiam tutaj na Konrada. Chociaż trzeba przyznać, że Tarzan ma też te warunki i może zaskoczyć, tak więc szczerze mówiąc jest lekka niewiadoma, ale stawiam na Konrada Karwata. Kuba Nowaczkiewicz z Dredziastym, no to szybko polecimy. Kuba Nowaczkiewicz zdecydowanie powinien sobie poradzić z Dredziastym. Denis Załęcki z Alanem Kwiecińskim. No tutaj muszę przyznać, że obstawiam, że Denis na samym początku w pierwszej rundzie powinien się rozprawić z Alanem. Takie są moje przypuszczenia, chociaż no wiadomo, pewnie lepszą kondycję ma Alan Kwieciński i na pewno będzie starał się robić wszystko, żeby uciekać Denisowi, ale nie wiem, czy będzie w stanie uciec tak naprawdę takiej potężnej sile. No i ta przewaga tych 21 kg robi na pewno bardzo duże znaczenie. No, duża siła po stronie Denisa, te duże rękawice na pewno w jakimś stopniu będą chronić Alana, ale wątpię, że aż w tak dużym. Co, następna walka Piotr Czuks, Czupryn z Edziem. No to też krótko polecimy. Edzio, w jego narożniku będzie Sebastian Przybysz i myślę, że no, światowej klasy zawodnik jest w jego narożniku i u niego trenował. Myślę, że Zdecydowanie się rozprawi z Czuksem. Dis z Zonem, tutaj też króciutko obstawiam, że Zony, z tego względu, że ma on bardzo duże doświadczenie pod względem pływania, czyli miał on styczność ze sportem, teraz wraca w nieco innej formie, czyli mieszane sztuki walki, więc obstawiamy, Zony powinien sobie poradzić również z Disem. Mini Mike z Big Jackiem i tutaj jest bardzo duża dysproporcja wagowa, można powiedzieć, przy ich warunkach fizycznych, czyli przy niskim wzroście. Tam jest różnica 6-7 kg po stronie Big Jacka więcej waży i myślę, że właśnie tutaj kurs na Big Jacka wynosi 3,21 i tutaj bym upatrywał właśnie szansę w Big Jacku. Jest on takim underdogiem, można powiedzieć. Wszyscy stawiają na Mini Mike'a ze względu na jego dłuższe doświadczenie oraz no chyba taką ogólną sprawność fizyczną. Ale Big Jack też był wstawiany w roli underdoga we wcześniejszej walce z Carlito i też pokazał się z bardzo dobrej strony i też nikt na niego nie stawiał. I właśnie dlatego ja bym postawił tutaj na Big Jacka. Myślę, że też widać jego determinację i chęć udowodnienia Mini Mike'owi, że faktycznie jest on silny i dążył do tej walki i ją właśnie sobie wywalczył, tak? Więc myślę, że ten spokój Mini Mike'a być może jest zbyt spokojny. Jeszcze też wspominał w swoim materiale, że był niedawno przeziębiony, być może to w jakimś stopniu wpłynie na przebieg tej walki, ale no ja obstawiam tutaj Big Jacka. Kolejna walka, no to LEXY z Fagatą. Króciutko polecimy. Fagata przegra. Fagata przegra, moim zdaniem LEXY wygra ze względu na swoje większe doświadczenie, ale być może te high kicki jakieś zaskoczą, ale wątpię, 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 wątpię. <laughs> No i ostatnie typowanie, PASHA z Owcą. Oczywiście wszyscy stawiają tutaj na Paszę ze względu na to, że bardzo duże ma już doświadczenie treningowe pod względem MMA, czyli jakieś 2 lata. Ale cóż, nie wiem, czy ja tu nie jestem nieco stronniczy ze względu na to, że w dużej mierze śledzę to, co się dzieje w warszawskim Koksie i obserwuję po prostu Owcę, jak on się przygotowywuje i śledziłem po prostu wszystkie te materiały. No myślę, że dużym atutem tak naprawdę to psychika jest u Owcy i myślę, że trener też go dosyć w pozytywny sposób nastraja z tego względu, żeby był przygotowany na to, co się będzie działo w ringu, a nie na to, żeby wyprowadzać te takie ciosy w serii wyuczone. Nie wiem, myślę, że tak minimalnie dosłownie nutką sympatyzmu do Owcy pajam, no i na niego tutaj sercem postawię. Rozum mi troszkę podpowiada, żeby postawić na Paszę, ale w tym wypadku Owca to jest mój typ. No i co, macie tutaj takie krótkie moje szybkie typowanko odnośnie tego, kto wygra, moim zdaniem. I chciałbym Wam powiedzieć, jaki to jest, powiedzmy, kurs. Kurs całkowity, jakbyśmy obstawili na te wszystkie walki, to jest 31,38.
Ciekawe, ciekawe. Zobaczymy, być może faktycznie sam obstawię, chociaż za przysłowiową dyszkę. Będą wtedy chyba ponad 2,5 stówki do wygrania. Ja się będę z Wami żegnał, zapraszam Was bardzo serdecznie na kanał MMA Rocks, na wywiady, a Wy jeśli chcecie tego typu materiały i ogólnie jeśli lubicie <laughs> moją osobę, to zapraszam Was do subskrybowania oraz zostawienia komentarza, łapeczki. Dajcie znać, czy się zgadzacie z moimi typami, ewentualnie co myślicie, jakieś niezgodności w stosunku co do mojego słowa. Zapraszam do pola, a właściwie do sekcji komentarzy. No i co? Dzięki wielkie, widzimy się na kanale MMA Rocks. Udanego dnia, wieczoru, cześć!